Dorota Gellner, przyjęcie. Na przyjęcie się wybieram, wszystkie szafy więc otwieram. Co mam włożyć? To czy to? Dwie kokardy wziąć czy sto? Spodnie w kratkę czy też w kropki? Zamiast butów może wrotki? Tak się męczę, tak się staram, wkładam cztery bluzki naraz. Do żurnala ciągle zerkam, może lepiej pójść w lakierkach, może w bluzce od piżamy, albo w nowej sukni mamy. Czy na żółtym kapeluszu mam posadzić kota z pluszu? Wszystko to za długo trwa, zegar bije raz i dwa. Już przyjęcie się skończyło, a mnie wcale tam nie było.